Hej, witajcie, z tej strony wasz najbardziej ulubiony Szyszka. Jak w wcześniejszym materiale wspomniałem, zakończymy serię Ciemna strona jasnej strony. W tym materiale powiemy sobie o początkach i realizacji tej serii, co się wydarzyło potem, czemu już ta seria zostanie przeze mnie zakończona oraz inne pewne aspekty. Zapraszam was do materiału. A zatem wszystko się zaczęło od tego, że wiodłem se życie. Na kanale miałem prawie sto subskrybentów, także jak sami widzicie, było to dosyć dawno. Pewnego dnia zrobiłem sobie przegląd YouTube'a i tak oto natrafiłem na zagraniczny film The Dumbest Paleontology Video on YouTube osiem, e, eight Dinosaurs That Could Beat T-Rex in a Fight Review Rant. Polegał on na tym, że gość skomentował zagraniczny film jasnej strony, w tym przypadku kanał Brightside.
Animal out. T-Rex was undoubtedly frightening, but surprisingly, there were even scarier dinosaurs in the past.
Oh my God, bro.
Why?
No i wtedy przyszła mi pewna myśl, że wtedy na podwórku polskiego YouTube'a dużą popularnością cieszyły się kanały komentarii, czyli kanały, które wytykały innym błędy i komentowały filmy innych twórców. No i zauważyłem, że takiego kontentu brakuje na naszym jurajskim podwórku YouTube'owym. Dlatego pierwszym krokiem było dobicie tych stu subskrypcji na kanale oraz z tej okazji ogłoszenie nowej serii na kanale, w której będę poruszał kontrowersyjne rzeczy czy komentował filmy, które kręcą się wokół świata paleontologii. Z tego względu, że zaczerpnąłem inspirację z tego zagranicznego filmu i no nie wiedziałem, za co się wziąć w pierwszej kolejności, postanowiłem, że zacznę od skomentowania filmu jasnej strony. Tego samego, który skomentował nasz kolega z zagranicy, lecz filmu w wersji polskiej, bo raczej mało kto ogląda zagraniczne filmy, a mój angielski jest no taki jaki jest. I tak oto piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pojawi się materiał na moim kanale zatytułowany Ciemna strona jasnej strony, czyli najgorszy kanał paleontologiczny. Niespodziewanie film zdobył duże zasięgi, czyniąc chyba wtedy najpopularniejszym filmem na moim kanale. Już wtedy nie miałem w planach wracać do tego kanału, ponieważ założenia były takie, by zniechęcić ludzi do oglądania jasnej strony, czy do obejrzenia z, dystans, z dystansem ze względu na przejawiające się w tym filmie fałszywe informacje. Jednak niedługo po tym filmie opublikowałem materiał, który jest poświęcony pytaniu, jaki jest największy teropod oraz dlaczego. Po publikacji tego materiału widownia wypytywała mnie na temat kolejnej, drugiej odsłony ciemnej strony jasnej strony.
Z tego względu, że seria ta naprawdę wam się spodobała, postanowiłem zrobić drugi materiał, który został opublikowany dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Film stał się takim fenomenem, że stał się na ten moment najpopularniejszym filmem na moim kanale. Prawie sześć tysięcy czterysta wyświetleń i dwieście siedemdziesiąt siedem łapek w górę. I w taki oto sposób pojawiła się trzecia oraz czwarta część. Tak w przybliżeniu wyglądała cała historia powstania tej serii. Jednak dlaczego postanowiłem ją zakończyć? Z prostego powodu. Te filmy nie miały na celu wytykania błędów jasnej stronie, bo chyba normalnym jest, że nie będą oglądali tego materiału, a nawet jeśli to...
Mam cię w dupie.
Co powiedziałeś?
W sumie nic.
Czy też dlatego, że sprawiam wam wielką radość, gdy cierpię. Ha, życie jest piękne. Nic z tych rzeczy. Chodziło przede wszystkim o to, by udowodnić, iż Jasna Strona nie jest kanałem, który podaje sprawdzone informacje oraz będącym rzetelnym źródłem wiedzy. Te filmy nie były kierowane do twórców, lecz przede wszystkim do was, by po prostu odradzić oglądania tego kanału. No a przecież są też inne ważne tematy, które wymagają poruszenia. No a nie oszukujmy się, materiały ze serii Ciemna Strona Jasnej Strony jedynie wydłużają czas realizacji innych materiałów. Mimo tego seria i tak przyniosła więcej niż tyle, ile na początku się spodziewałem, że przyniesie. Stałem się popularnym twórcą, może nie mam tysiąca subskrypcji jeszcze, ale nie jest to żaden wyznacznik. Zdobyłem nowych przyjaciół, poznałem innych twórców, zdobyłem również widownię, no i coś, czego się naprawdę nie spodziewałem, stanę się inspiracją. Po publikacji drugiego odcinka ze serii Ciemna Strona Jasnej Strony zrobił się totalny wylew, ponieważ inni twórcy również zaczęli podążać moim śladem i robić to co ja, czyli komentować filmy Jasnej Strony czy innych kanałów, które szerzą dezinformację. Reksio, Prehistoryczny Świat, Stegosaurus, Germany kropka p l, Diver, Allosaur X D i inni. Jednak wtedy widzowie zaczęli mi pisać: Siśka, zobacz, okradają twój content. Siśka, patrz, ktoś ciebie kopiuje. Szyszka, patrz, co oni robią. A tym bardziej lud zaczął do mnie pisać po opublikowaniu filmu przez Prehistoryczny Świat i zarzucając mu, że skopiował mój film. A zatem już, już usiadłem do oglądania zarzucanego materiału wraz ze stertą szyszek do zjedzenia. Obejrzałem ten materiał oczywiście i pewnie się zastanawiacie, co sądzę o tym oraz co zrobił z tym faktem. A więc obwieszczam Że totalnie nic. Po prostu nic. To nie jest tak jak w przypadku Real Worlda, że ściągnął to wszystko i jedyne co zrobił, to przetłumaczył na polski. Fakt, ten sam film był komentowany. Fakt, część rzeczy jest taka sama jak w moim filmie, ale nie jestem w żadnym stopniu zły o to. Dobra, gdyby ktoś na serio skopiował moje filmy, w sensie pobrał moje, czy zrobiłby wykonanie takiego filmu w niemal identyczny sposób, to już wtedy można mówić o kopiowaniu. Ale tutaj, mimo tego, że część jest zgapiona ode mnie, cały materiał nie jest kopią mojego materiału. Po prostu skomentowaliśmy ten sam materiał, no a skoro komentujemy coś podobnego, to wytykamy te same błędy. Zatem pamiętajcie, jeżeli coś chcecie zrobić, jednak ktoś wam zarzuci, że kradniecie czyjś pomysł, czy już kiedyś coś takiego powstało, stosujcie się wtedy do powiedzenia miej wyjebane, a będzie ci dane. Dlatego, że jesteście innymi osobami, a więc cały scenariusz filmu będzie się różnił. Sposób realizacji, mowa, żarty i inne rzeczy. Jeżeli dwóch twórców zrobi materiał o tym samym dinozaurze, to mimo tego, że temat jest jeden, te dwa materiały tak czy siak mogą być różne. Zatem pamiętajcie o tym. No chyba że faktycznie mowa będzie o kopiowaniu materiału, to wtedy na to nie ma mowy. Ale jeżeli masz ten sam pomysł, co ktoś zrobi już zrobił, lecz sposób wykonania będzie inny, wtedy się tym nie przejmujcie i po prostu zróbcie swoje. Zatem to było całe podsumowanie serii Ciemna Strona Jasnej Strony. Jeżeli seria ta, drogi widzu, Ci się podobała, możesz zostawić łapkę w górę. Zachęcam też do subskrypcji, bo choć seria ta jest zakończona, to pojawią się równie ciekawe filmy na tym kanale. Zatem to był kanał Szyszka i życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć!